Witamy, nie Majki? Witamy, ile już mamy? Trzy miesiące ponad, tak? Trzy miesiące i dwa tygodnie prawie. No, to będzie trzy i pół, nie? <laughs> Jeszcze parę dni kwarantanny i będzie można wychodzić na spacerek. No. Kurwa, Majki chyba całą noc nie jadł, bo wcina jak szalony, jak szalony. Zaraz zobaczymy, czy wszystko zjadł. A ładnie, wszystko zjedzone, tak? Wszystko, no, tak, taki mądry piesek, nie? Taki mądry piesek, tak? Mm, tak. No liże, liże, taka lizałka z ciebie, tak? Rano budzik dzwoni, to też od razu przylatuje, budzi.